Cześć, witajcie. Dzisiaj BMW X5 G05 Plug-in Hybrid. Zapraszam. Z boku zdradza je ta klapka, że to jest plug-in hybrid. Wlew do energii elektrycznej. Tu się znajduje w tym miejscu. Poza tym samochód niewiele się różni od normalnych X5 G05. Wybaczcie, że jest brudna, ale dostaliśmy ją na weekend prosto po trasie. Samochód w ciągłym użyciu. Przynajmniej możecie być pewni, że my tu nic nie udajemy, nic tu nie jest specjalnie picowane czy szykowane. Samochody są wasze i generalnie takie samochody prezentujemy, jakie dostajemy do recenzji. No a z tyłu tą wersję plug-in, czyli 3 litry benzyna plus elektryk, wyróżnia ten emblemacik 45E. Z tyłu ogromne koło, odpycha się ta BMA na konikach, a rozmiar to 315, 35, 21. Takie ładne alufelgi 21. Szczerze powiem, że myślałem, że to są 20, to są 21. No nie chciałbym tu nowej opony kupować, cena pewnie by mnie przeraziła. Z przodu ogumienie węższe, 275 na 40. Oczywiście nawiązując do poprzedniego zdania, jeżeli stać się na takiego konia, no to stać się na podkowy do niego. Siłowniki w mechanizmie podnoszenia maski, to co lubię, takie ogromne aluminiowe rozpórki, gdzieś tam pomarańczowe przewody wysokiego napięcia zdradzają, że jest to elektryk czy plug-in. Miejsca dosyć sporo, poza tym plastik i nic nie widać. Kufer warto pokazać, bo jest znacznie mniejszy niż w wersjach czysto spalinowych. Tam przypomnę 645 litrów, tutaj 500 litrów. Jest duży, ale no nie przesadnie w stosunku do wielkości tego pojazdu. I jestem pod X5 G05 pluginem, nic tu nie widać, wszystko zabudowane. Tu potężne akumulatory się znajdują na X-Drive, czyli napęd na 4 koła, inaczej realizowany jak w innych pluginach. Tutaj po prostu gdzieś ten silnik elektryczny jest umieszczony pomiędzy silnikiem a skrzynią i nie jest to tak jak często w wielu hybrydach czy wielu pluginach, że po prostu spalinowiec napędza jedną oś, a elektryk drugą oś. To w BMC tak nie jest. Łączny przebieg, tak jak widać, 26 126 km. Spójrzcie, samochód jest naładowany na około w tej chwili 80%. Pozostało nam jeszcze 54 km w trybie czysto elektrycznym. Taki tryb mam wybrany. To jest niewątpliwie duża zaleta X5 pluginów, że można tutaj przy umiejętnej jeździe nawet do 80 km pokonać w trybie czysto elektrycznym. 70 km udaje się każdemu. Samochód w użyciu jakiś czas, my tutaj wiele rzeczy sprawdzamy. Po kilkunastu kilometrach już przejechanych w dalszym ciągu zostaje 54, także tutaj nie jest nic sztucznie udawane. Tu rzeczywiście można spory dystans pokonać w trybie czysto elektrycznym. I to jest niewątpliwa zaleta w tym szczególnym przypadku. Wiecie, zawsze jak robimy recenzję pluginów, jaki to jest szczególny przypadek jazdy pluginem czy posiadania plugina. Jeżeli masz instalację fotowoltaiczną dużą, a właściciele tego samochodu mają takową instalację, która wiadomo nie była za darmo i za którą trzeba było zapłacić, ale doskonale o tym wiecie, że w każdym odcinku to mówię, że w myśl zasady 3Z zamontować, zapłacić, zapomnieć lub 4Z zamontować, zapłacić, zapić, zapomnieć. Wydane pieniądze zapomniane i w tej chwili cieszysz się tym, że dookoła komina jeżdżąc tym samochodem codziennie 50-60 km jeździsz w trybie czysto elektrycznym. Średnie zużycie energii około 14,5 kWh Na 100 km. Gdzieś tu mogłem wywołać z menu, zaraz chcę Wam to pokazać, żebym był bardziej wiarygodny. O właśnie. Średnie zużycie na 100 km 14,5 kWh. Nie jest to złe wskazanie, mając na uwadze, że ten samochód jest strasznie otyły, bo waży ponad 2,5 tony. A jeżeli prąd się skończy, czy jeżeli szybko podróżujesz autostradą, no to jak mówi właściciel, ten samochód spala 10 do 11 litrów benzyny na 100 km, co przy jego masie, kubaturze zewnętrznej, że tak to nazwę, nie jest złym wynikiem. To jest już któryś z kolei test BMW X5 G05 na kanale. No możecie powiedzieć, że znowu BMW, no ale drodzy widzowie, robię recenzję samochodów tych, które mi udostępniacie, to są wasze samochody, a ponieważ ostatnio non-stop dostępność BMW, no to robimy BMW i osobiście lubię te samochody X5 G05. Co lubię? No to doskonale wiecie, że lubię iDrive'a i tu on się świetnie spisuje. Chciałoby się, żeby systemy multimedialne innych producentów tak świetnie się zachowywały jak te w BMW. To jest dla mnie poezja. Nie mało, że intuicyjne sterowanie, też szybkość działania, przejrzystość, możliwość sterowania dotykowo, również gestami, to już gestami nawet zbyteczne, ale dotyk, iDrive, wszystko to, co lubię. Cały czas podróżujemy, wracając do tego konkretnego egzemplarza w trybie czysto elektrycznym. Niesamowicie przyjemna jazda. Pewnie, że mnie na taki samochód nie stać i raczej mi taki samochód nie grozi, ale no jest to coś, co mógłbym mieć, gdybym miał zapas prądu, a wszyscy stali widzowie wiedzą, że go nie mam. Pompa ciepła zżera mi cały prąd z instalacji fotowoltaicznej i niestety nic już tego prądu nie zostaje. I tutaj kilka osób mnie prosiło, żebym już zrobił filmik o pompie ciepła. Spokojnie, na końcu lipca minie rok, odkąd mam ją zainstalowaną i po roku Wam powiem, co o tym wszystkim sądzę. Wróćmy do samochodu. No świetny. 80 parę na godzinę. Toczy się bezszelestnie. Dla mnie rewelacja. Kolorowy head-up display, mnóstwo informacji przekazuje. To jest też coś, co niewątpliwie lubię, bo już ta grafika centralnego wyświetlacza, który się znajduje przede mną, jakby troszkę mi się opatrzała i słyszę wiele głosów od fanów marki, że mogliby to już zmienić. Zakładam, że w następnych generacjach tego samochodu pewnie ta grafika centralnego wyświetlacza ulegnie zmianie. Nie, nie, to nie jest tak, że on nie jest przejrzysty, on jest czytelny i przejrzysty. Po prostu układ graficzny wielu osobom nie przypada do gustu. I w tym miejscu pragnę bardzo serdecznie podziękować Mariuszowi za udostępnienie mi tej X5 do recenzji. Powiem jeszcze, że jego brat Grzegorz również jeździ taką samą X5 pluginem, tylko w innym kolorze. Dwaj bracia zawsze jeżdżą podobnymi samochodami. Ich poprzednie samochody to XC90 diesle, z których byli zadowoleni, ale jak sami mówią, X5 plugin jest dla nich lepszym rozwiązaniem. Może mały mankament na niekorzyść X5 to taki, że ma mniejszy bagażnik niż XC90 diesel. Wiadomo, wersja pluginowa ma 500 litrów, wersje zwykłe, niepluginowe mają 645 litrów. Jeśli chodzi o X5, no coś kosztem czegoś, gdzieś te baterie trzeba było upchnąć.
No i to, co mówię, małżonka Mariusza jeździ tym samochodem generalnie dookoła komina, więc jeździ czysto za darmo, pobierając prąd z instalacji fotowoltaicznej. Oczywiście z sieci poprzez instalację, wiadomo, mają te starsze umowy. Wszyscy, co mają instalacje fotowoltaiczne, wiedzą, o czym mówię. Natomiast gdy on jeździ w trasę, również jest zadowolony, bo to 10-11 litrów benzyny jest dla niego wartością akceptowalną. Nie odnoszę się w tym odcinku ani do miejsca, ani do materiałów. No to jest już któryś z kolei odcinek o X5 G05. Jest tu bardzo dobrze. Zresztą kilka dni temu, czy kilkanaście dni temu mieliście okazję zobaczyć porównanie X5 diesla, która już drugi raz występowała na moim kanale z trójką GT. Tamta rodzina mnie zaprosiła. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za to zaproszenie do wykonania takiej recenzji, więc nie chcę dublować materiału, żeby ten film nie był przesadnie długi. Wykonanie i dopracowanie tego samochodu dla mnie jest najwyższych lotów. Przed nami SK, cały czas tryb czysto elektryczny, za chwilę pokaz dynamiki do 120. Sam jestem ciekaw, co się stanie, czy się zapali spalinowiec, czy się nie, znaczy w sensie, że się uruchomi spalinowiec, nie zapali, to złe słowo w stosunku do elektryków, wybaczcie. SK, pedał w podłogę. No nie, nie uruchomił się. O, teraz, dopiero po chwili, bo pedał w podłodze, więc zastanowił się, uruchomił się i jest 120. I tu jest właśnie pytanie, na które nie potrafię odpowiedzieć, a mianowicie takie, że przecież cały czas jechaliśmy w trybie czysto elektrycznym. Przy kickdownie po małej zwłoce uruchomił się spalinowiec. No i w takim razie co? No spalinowiec był zimny, w ogóle dzisiaj nie uruchamiany, czyli nie był dosmarowany i od razu dostał kopa i wzniósł się dość wysoko na obrotach, żeby pociągnąć to auto do 120. Czy to jest dobre dla silnika? No na pewno jest niedobre. Jak to jest rozwiązane szczegółowo, nie wiem, może ktoś się bardziej w ten temat zagłębiał. Film olejowy potrzebuje kilkanaście, jeśli nie dwadzieścia kilka sekund, żeby dosmarować najdalej wysunięte elementy współpracujące w silniku. No a w takiej sytuacji to te współpracujące elementy po prostu przesadnie się tarły, nie były dosmarowane. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na ten temat, napiszcie w komentarzu. Uważam, że jest to niewłaściwe. Chyba że jest tam jakiś dodatkowy układ smarowania, czy jakieś podtrzymanie, żeby ten silnik był ciepły, aczkolwiek nie wierzę w to ze względu na pazerność producentów samochodów. Nie wiem, co o tym sądzicie, napiszcie w komentarzu, bo uważam, że nie jest to dobre rozwiązanie do silnika spalinowego, żeby na zimnym od razu go pałować, tak kolokwialnie mówiąc. Uruchomiłem tryb sportowy. Wcześniej troszkę pojeździliśmy też w trybie spalinowym, żeby rozgrzać jednostkę napędową, to co mówiłem przed chwilą. Nie chcemy jej pałować, mówiąc brzydko. Generalnie nie pałujemy samochodu w czasie recenzji, no ale robimy kickdown na SC, także nie chcemy, żeby była zimna i jak tu widzicie, w tej chwili temperatura cieczy chłodzącej jest w normie, silnik jest rozgrzany. Zresztą w trybie sportowym cały czas jednostka spalinowa pracuje. I zobaczymy za chwilę, jak ten dosyć szybki SUV, bo przecież 394 konie, 600 Nm to jest bardzo szybki SUV, pomimo sporej masy, odepchnie się od 50 do 120 w trybie sportowym. Powiem Wam, że w trybie sportowym jeździ się nim świetnie, no ale nie uprzedzam faktów, jeszcze tylko małą chwilkę, aby się zawiniemy na wiadukcie i zrobimy kickdown 50-120.
No właśnie, i wchodzę na S-kę. Ach! Normalnie jak X5M. Nic więcej nie potrzeba. No świetnie, ten taki delikatnie ospały samochód elektryczny w trybie czysto elektrycznym potrafił zamienić się w prawdziwego sportowca w trybie sport. No świetnie, świetnie i mógłbym w tym trybie jeździć cały dzień. Nie jeździłem jeszcze w trybie hybrydowym, no to go uruchomię. Hybrid i spójrzcie, jaka informacja na wyświetlaczu. Tryb hybrydowy z optymalizacją zużycia w celu inteligentnego przewidywania aktywu i prowadzenia do celu. Czyli jeśli uruchomisz nawigację i wbijesz cel tam, gdzie chcesz jechać, no to samochód przewiduje, po jakich drogach pojedziesz, żeby najbardziej optymalnie wykorzystać swoją moc i doprowadzić do jak najniższego zużycia paliwa. W trybie hybrydowym, no to zachowuje się jak niemalże hybryda Toyoty, że tak to wyrażę. Czyli jak potrzeba, to uruchamia silnik spalinowy, jeśli nie potrzeba, to jedziesz czysto elektrycznie. I średnie spalanie w trybie hybrydowym to 5,6 litra paliwa. Jak przyjmiesz, że masz swój prąd za darmo, no to ta wartość jest rewelacyjna, jeśli chodzi o tego kolosa, a jeśli za prąd musisz płacić, to chyba może lepiej przejść do trybu sportowego i cieszyć się prawdziwą frajdą z jazdy. Pomiar hałasu w trybie czysto elektrycznym, ja już milknę. Około 58-60 dB średnio, powiem Wam, że generalnie jest cichutko, słychać gdzieś tam tylko powietrze opływające samochód. Jeśli chodzi o prowadzenie, to w trybie czysto elektrycznym nadwozie bardzo mocno się wychyla i zachowanie karoserii nie napawa mnie optymizmem do sportowej jazdy tym samochodem. Wróciliśmy do trybu sportowego, no jest lepiej. Te wychyły są nieco mniejsze, aczkolwiek są na tyle duże, że nie uznałbym go za sportowca. Raczej bardziej wygodnego suwa, kanapowca, aniżeli auto dla kierowców o sportowym zacięciu. Ośmiobiegowy automat ZF. Można by rozwinąć ten skrót jako zawsze fajny i w przypadku tej X5 tak jest. Prowadzi się świetnie, zmienia w taki sposób, że absolutnie nie czujesz, niesamowicie aksamitnie. No i przed nami taki, można by powiedzieć, odcinek offroadowy, jak to stwierdził właściciel. Dziury, tak jak każdym samochodem jedziemy tu 40 na godzinę, no i powiem, że nie, no nie, no. Tu jest przewaga tego samochodu nad większością, może nie nad wszystkimi, ale nad większością tych, którymi tu jeździmy. Jest mega komfortowo, świetne odfiltrowanie, a tu są, wierzcie mi, ogromne dziury, zresztą tu no, połowę naszych jazd recenzyjnych po tych dziurach robimy, bo drugą połowę robimy w kotlinie po dziurach. Nic nie żyje własnym życiem, cichutko i mega komfortowo. No i kilka słów tytułem podsumowania. Nawiążę do tego, że jeszcze raz nie pokazywaliśmy ilości miejsca we wnętrzu materiałów, bo to jest nie pierwsza X5 G05 na kanale. Chodziło nam o to, żeby pokazać plugina, bo to jest jakby kolejna wersja dostępna na rynku i powiem, że dla mnie auto naprawdę ok. Po tym jak przejechaliśmy po tych dziurach, no to mogę ją nieco usprawiedliwić za to jej nadmierne przechylanie się na SC. Rozumiem, zestrojenie zawieszenia nastawione na komfort, aczkolwiek nie jest to samochód Dla kierowców o sportowym zacięciu, bo on ma sportowe osiągi. W trybie sportowym to on miecie jak MK, a te przechyły powodują, że nie czujesz się przesadnie pewnie przy wyższych prędkościach, jak gdyby to miała być górska serpentyna i jakaś ostra jazda, no to nie widzę siebie tam w takim samochodzie. A reszta jak najbardziej same superlatywy, dla mnie wszystko na plus. Nie rozumiem kwestii zimnego silnika, który nagle uruchamia się na wysokich obrotach przy kickdownie. Może mi coś podpowiecie w komentarzach. Dla mnie na pewno nie jest to bezpieczne dla jednostki napędowej. Takie jest moje zdanie. Być może inżynierowie BMW są innego zdania. Tego nie wiem. Poza tym auto świetnie wykonane, przestronne, wygodne. No i w tym szczególnym przypadku, gdy posiadasz instalację fotowoltaiczną takie, że możesz nim spokojnie podróżować dookoła komina na prądzie, bo nawet dla mnie, niewprawnego kierowcy, nie ma problemu pokonać 70 km w trybie czysto elektrycznym. Świetny samochód. Mariuszowi jeszcze raz dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.